Myślisz, że w te święta będzie inaczej, że może tym razem on się powstrzyma, że może przy stole zapanuje spokój, a potem czujesz to znajome napięcie w brzuchu, jedno spojrzenie, jeden żart, jedno zdanie rzucone przy wszystkich i już wiesz, że znowu zaczyna się jego spektakl. Narcyz nie niszczy świąt przypadkiem. Dla niego to idealna scena. Rodzina, emocje, alkohol, uwaga skupiona na nim. A ty masz odegrać swoją rolę i jeszcze udawać, że wszystko jest w porządku. Ale jest coś, co możesz zrobić, zanim usiądziesz do stołu. Jedna decyzja, która odbiera mu władzę. Nie krzyk, nie kłótnia. To coś dużo skuteczniejszego. Jeśli czujesz, że w te święta znowu możesz zostać emocjonalnie zniszczona, zniszczony, zostań ze mną. Dziś o 19:00 w pełnym odcinku podcastowym pokażę Ci dokładnie, jak ochronić swój spokój i nie dać się wciągnąć w jego grę. Zasubskrybuj mój kanał, żeby tego nie przegapić i pamiętaj, w te święta nie musisz już być jego rekwizytem. Do usłyszenia.